Let's get it. Let's get it. TEENZ Słońca Blask.
Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz.
Mam dobry vibe. Mogę pić co chcesz. Lemoniada tu. To dobry smak. Na zdrowie jej. Pali się krzak. Ty, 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 ty. Zajebista piosenka, kurwa. Zajebista nuta.
Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz. Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej.
Okej.
Baw się i tańcz, całą noc, cały dzień.
Woo!
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej.
Woo! Będzie okej.
Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz.
Wow, wow! Yeah, yeah!
Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej.
Będzie okej.
Baw się i tańcz, całą noc, cały dzień.
Baw się i tańcz. To nasz dzień.
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej.
Będzie okej.
Zawsze ze składem, nie solo, niebieskim kładem pod kolor. Wjeżdżam z chłopakiem
Niebieskim kładem pod koło wpierdalam się. Ej, ej, ona mi mówi, że chce mnie i mówi, kurwa, tu zejdź ze mnie. <laughs> Dobra.
na molo, bo właśnie po to mam młodość.
Na sobie zapach Yves Saint Laurent. Tak zaczynam nowy sezon. Chcę zawsze mieć
Tyler, the Creator, jakby posłuchał go, to by cię naobrażał, kurwa, pomimo że masz jego koszulkę. Tak samo jak disował Iana.
Mam młodość.
Na sobie zapach
Tyler, the Creator by powiedział tak: ja pierdolę, białasie, zamknij mordę. <laughs>
Yves Saint Laurent. Tak zaczynam nowy sezon. Chcę zawsze mieć słońce nad głową i życie słodkie jak melon.
Uuu, już zawsze chcę tak, mam wokół przyjaciół i problemów brak.
Wow!
Uuu, wolno płynie czas, zawsze chcę mieć już osiemnaście lat.
Wow!
Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz.
To czego chcesz?
Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz, całą noc, cały dzień. Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej.
Ej, strasznie mnie wkurza jej ten, nawijanie, bo ona ma taki, e, ma chyba jakąś e, wadę wymowy, czy, znaczy wadę wymowy, to nie jest wada, no takie wiecie, f, f, takie kurwa, takie cześć, wiesz o co chodzi?
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem, no kurwy jebanej!
Przynajmniej to, y, ten...
Cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz, całą noc, cały dzień.
Sibiał!
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie
Czy to jest ta, co się wdupiała na scenę każdemu? Nie, to nie ona. O kurwa. Aż teraz dał, nie? I...
Okej. Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz.
<laughs>
Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz, całą noc, cały dzień.
Się i tak. Cały noc.
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej.
Cały noc.
To co wczoraj nie obchodzi mnie. Chcę się bawić all day, all night. Jakby to był ostatni dzień. Wciskam gaz i opuszczam dach. Przestań narzekać, proszę cię. Przecież mamy na
Dobra, przepraszam, że narzekam do chuja. Powinienem się bawić, kurwa. A gdzie jest Kotolga, że jej nie ma w klipie? Wyjebali ją już? O co chodzi? Ja nie jestem na bieżąco z lorem TEENZ.
na wszystko czas. Łączę pracę i rozrywkę. Dużo hajsu za deal na blat. Plaża, słońce.
Ro łączy hajsy rozrywkę. Coś tam, co?
Dużo hajsu za deal na blat. Plaża, słońce, nocą tripy. Duża fura z Ameryki. Życie wygląda jak klipy. My nabici jak szaszłyki. Same mięso bez papryki. Krata na brzuchu bez napinki. Pod palmami nie ma lipy. Na playliście nasze hity.
Widzę słońca blask,
Shrek.
mam to, czego chcesz. Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz, całą noc, cały dzień.
Patrzę i tak.
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej. Widzę słońca blask, mam to, czego chcesz. Ze mną jest cały skład, więc zawsze będzie okej. Baw się i tańcz, całą noc, cały dzień.
Ej, TEENZ, oni wszyscy wyglądają, stary, jak ten, jak taka grupka takich, takiej warszawskiej młodzieży, co byś nie chciał ich spotkać pod galerią, kurwa. Bo będą coś krzyczeć do ciebie i coś, kurwa, wołać cię i cię zaczepiać i chuj wie, co będą chcieli od ciebie, nie? Ja pierdolę, przysięgam. Najgorszy, najgorszy sort, kurwa, ludzi, nie?
Bo kiedy jest cały skład, to zawsze będzie okej.
<laughs> Czemu śpiewają, że widzą słońca blask, a niebo jest zachmurzone? No widzisz, nie przewidzieli, kurczę, pogody do teledysku. Żałosne. Kurwa, głośniej trzeba było to do chuja. Cześć, dzięki za lemoniadę! Mmm, super.
Orzeźwiająca cytryna. Soczyste mango.
<laughs>
Ty decydujesz, jak chillujesz.
Ty decydujesz, jak chillujesz, kurwa, chillera.
Na leżaku, na kładzie albo w basenie. Złap smak lata
Szyny w butelce, nowy smak. Czocha, trzymanego szczocha przez sześć godzin, kurwa. Yeah, taki byłby smak zajebisty.
i chilluj ze smakiem. Nasze lemoniady są dostępne tylko w sklepach Żabka.
Nice. Wow, ale szacun, będę to pił, kurwa, codziennie. Będę to pił codziennie, nie?
Ej, Gawronek lowkey wygląda na gościa, co by jakby nie miał kariery takiej kurwa na YouTubie, to by nagrywał TikToki w takim wyglądzie, wypożyczałby na przykład na Złotej trzydzieści cztery y, pokój i by nagrywał stary z plikiem pieniędzy, że o, takie by było życie za czasów y, Sławomira Mentzena. Wygląda na takiego, tak lowkey, lowkey na takiego gościa, co by tak nagrywał, takie, takie nagrania. Z plikiem pieniędzy i z widokiem kurwa na Warszawę.
Baw się i